Ja ogólnie nie wiem, czy chyba na nic nie wiecie, ale ogólnie robimy Get Ready With Me na balet, bo mam dzisiaj próbę generalną, więc trochę się tak podmalujemy, ale tylko troszkę. Dobra. Bo jakoś nie będę tak dużo używać, bo mi się nie chce. Nie chce mi się tonika. Dobra, użyjemy tego serum. Jakie w ogóle takie dziwne. To wygląda, nie wiem czego, ale mi to przypomina serum z Byoma. Jezu, ile, patrzcie, to mi daje dosłownie bąbelki. Ja. Dobra. Dobra. Okej. Przypomniało mi się SPF taki. Przypomniało mi się o tym serum, bo ja już go dawno w sumie trochę używam, bo oglądałam moje stare filmiki i no. No i tak sobie Okej. Pokażę ogólnie, co użyję, bo nie wiem, czy to się zaraz nie zatrzyma, ale boję się, że jak się zatrzyma, to zobaczycie.